Cześć kochani, z tej strony SylwiaTestuje. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam moje największe szkolne tajemnice. Ulubiony przedmiot, jakie miałam oceny, czy byłam wzorowym uczniem, czy miałam kiedyś problemy ze zdaniem do następnej klasy i do klasy o jakim profilu uczęszczałam. Mam na to dowody, dokumenty, świadectwa, więc nie będzie tutaj żadnej ściemy. Zostawcie kciuka do góry i koniecznie zostańcie do końca, bo odwiedzimy sobie jeszcze szkołę, ale w świecie Toca Life World. Są i moje świadectwa i muszę Wam się troszeczkę pochwalić jedną rzeczą, która tutaj jest. Uwaga, uwaga, jesteście gotowi na tę odznakę z napisem wzorowy uczeń. Tak, moi kochani, najlepsze świadectwo, mega grzeczna Sylwia, taka byłam właśnie w szkole. Pamiętajcie, abyście Wy również zostawiali sobie świadectwa szkolne, bo to jest później świetna pamiątka. Na przykład, kiedy świadectwo szkolne wygląda w ten oto sposób, czyli jest z czerwono-białym paskiem. Nie to, że jedno świadectwo. Pierwsze, drugie, o, tutaj akurat nie było. No i słuchajcie, tutaj kolejne. No i to było bardzo ważne, bo to było świadectwo ukończenia gimnazjum. No i później szłam do szkoły średniej. A teraz trochę mniej przyjemna strona, czyli zaglądamy do tyłu. No bo tutaj mamy ocenę. No i zobaczmy, tak na przykład w klasie czwartej miałam aż dwie oceny celujące. A słuchajcie, pochwalę Wam się trochę. Ocena oczywiście z WF-u standard. Z WF-u zawsze miałam szósteczkę, ale tutaj miałam jeszcze szóstkę z języka angielskiego. No i to dziwne, bo w kolejnej klasie miałam już z angielskiego tylko czwórkę. Prawdopodobnie było coś trudniejszego. Oceny ocenami, świadectwa świadectwami, ale co jest jeszcze ważne? Konkursy, za które dostaje się dyplomy. Ja tutaj <laughs> mam troszeczkę tych dyplomów. Ale fajnie jest powrócić, słuchajcie, do czasów dzieciństwa. Ach, słuchajcie, właśnie dzięki temu, że można spojrzeć na takie fajne dyplomy. Zobaczcie na to. To jest dyplom, który dostałam za to, że chodziłam na dodatkowy angielski. O, może dlatego właśnie wtedy miałam tę szóstkę. No nie wierzę, o tym kompletnie zapomniałam. Świadectwo z herbem mojego miasta, z Bydgoszczą, bo tutaj chodziłam na jakieś takie zajęcia w moim mieście, gdzie uczyłam się gry na gitarze. Kolejne z angielskiego, tutaj mamy za uczestniczenie w balu przebierańców. Ej, teraz jak sobie pomyślę, to te bale przebierańców były troszeczkę dziwne, bo raz byłam przebrana za pszczółkę, raz za księżniczkę, a raz nawet za psa dalmatyńczyka. Potwierdzenie dla Sylwii za niesamowity strój dalmatyńczyka. Co my tutaj jeszcze mamy? Gratulacje za to, że miałam wzorowe świadectwo.
Kolejne to są moje ulubione, za godne reprezentowanie w zawodach sportowych. Skakałam w dal, rzucałam piłką w dal, biegałam w sprintach, a nawet kiedyś w jakiejś sztafecie. No i teraz zdradzę Wam mój ukochany przedmiot. W szkole podstawowej na pewno była to przyroda, później geografia, ale później troszeczkę się to zmieniło i była to matematyka. Zmora wszystkich. Matematyka jeden z najtrudniejszych przedmiotów, a ja później, gdy już byłam w tej starszej szkole, miałam nawet matematykę rozszerzoną, co oznacza, że było jej jeszcze więcej i była jeszcze trudniejsza. Ale ja sobie radziłam nieźle. Tutaj nawet brałam udział w jakichś konkursach matematycznych. No jak widzicie, nawet troszeczkę łezka w oku mi się kręci, ale koniec tych wspomnień. Wszystkie moje pamiątki szkolne, świadectwa i różne dyplomy chowam sobie do teczki. To jest taki dyplom ukończenia jeszcze gimnazjum. Tak wiem, wy teraz nie wiecie, co to jest gimnazjum. To było pomiędzy podstawówką a szkołą średnią. Na szczęście jestem już w dorosłym życiu i już kompletnie nie myślę o tym, żeby wrócić do szkoły. Ale w świecie Toca Life World dlaczego nie? Tutaj ta szkoła jest przepiękna. No i za chwilę zobaczycie,
Jakbym urządziła szkolny akademik, czyli miejsce, gdzie mieszkają uczniowie. Do wyboru mam tę stronę, gdzie łóżko jest na górze, albo miejsce tutaj i chyba wybiorę tę stronę, wolę jak łóżko jest na dole. No i zabrałam swoje ulubione szkolne przedmioty. Sprawdzimy, czy wszystko się zgadza. Po pierwsze, kocham zwierzaki, to jest pluszowy kociak i ląduje on na półeczce. Pamiętacie, mówiłam Wam, że grałam na gitarze. Brałam kilka lekcji, więc mam tutaj ze sobą gitarę. No i oczywiście mam różne szkolne podręczniki, lampka. Jedną postawimy sobie na półce, drugą postawimy sobie tutaj na biureczku. Ta na biureczku jest w kolorze takim niebieskim, bym powiedziała. Muszę Wam koniecznie pokazać piórniczek, jaki bym miała. A zobaczcie, taki piórniczek z psiakiem, słodziutki i on wyląduje tutaj zaraz na biureczku z tej strony. Oczywiście muszą się pojawić zeszyty, no przecież bez zeszytów no to nie ma lekcji, nie ma co iść do klasy, więc położymy sobie jeden zeszycik tu, drugi również. Książki ustawimy sobie tutaj na półeczce, a to oczywiście jestem ja. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Blondynka z motylkami we włosach i w fajnym takim dresiku, bym powiedziała. Na tej tablicy powiesimy sobie jakieś fajne prace. Możemy dać jeszcze taki fajny napis Keep Out i postawimy go tutaj u góry na samym środku. Fajnie by było mieć laptopa. Niestety za moich czasów nie było laptopów, były komputery, a ja takie komputery to w ogóle miałam późno.
No ale słuchajcie, dało się jakoś przeżyć. Tutaj mam jeszcze iPada, kolejne prace. No i jeszcze jakieś segregatory, książki. Ja akurat bardzo lubiłam czytać książki, więc tych książek musi być tutaj dosyć sporo. A dodatkowo to są przecież szkolne podręczniki. No a każdy uczeń ma szkolne podręczniki i szkolne zeszyciki, a te książki super wyglądają, bo są mega, mega kolorowe. Mam tutaj mały bałagan, uwielbiałam kolorować i często robiłam to na ziemi właśnie. A oto mój szkolny plecak. Idealnie do mnie pasuje, prawda? Możemy otworzyć sobie szafkę i taki plecaczek na przykład włożyć do tej szafeczki. Mega fajnie to wygląda. Gitarę możemy również tutaj schować, albo gitarę postawimy sobie o tutaj zaraz obok łóżka, o na przykład przy moim biureczku. Trochę bałagan się tutaj zrobił, ale za chwilę dalej to ogarniemy. Aparat. Aparat! Uwielbiałam robić zdjęcia. Pamiętam, jak pojawiły się pierwsze takie aparaty z wyświetlaczem. To było mega fajne. Tak wiem, brzmię teraz jak dinozaur, ale słuchajcie, ja już bardzo dawno chodziłam do szkoły. Robiłam wtedy mnóstwo zdjęć i takie zdjęcia przywieszałam sobie na ścianie, a tutaj przywieszę sobie na mojej tablicy. Zobaczcie, jak to genialnie wygląda. No mój pokoik wygląda przepięknie. Lubiłam również kaktusy, jak byłam mniejsza i hodowałam ich bardzo, ale to bardzo dużo. Tutaj mam takiego kaktusika w takiej doniczce z pieskiem. Sama chyba kiedyś nawet taką miałam doniczkę, więc ten kaktusik ląduje tutaj u góry na półeczce. A obok w pokoju kogo bym mogła mieć? Jakiegoś fajnego sportowca. Zobaczcie, piłka. Tutaj jest maskotka sportowa, jakiejś sportowej drużyny, oczywiście drużyny szkolnej. Tutaj mamy plakat. Na biurku ustawimy sobie jakieś przybory szkolne, o na przykład coś takiego. Jest też kalendarz, tutaj jakaś taka chorągiewka, no i mnóstwo, mnóstwo nagród. Ej, ta nagroda z kalkulatorem to chyba dla mnie, w końcu ja brałam udział w konkursach matematycznych. A tutaj dla mojego sąsiada mamy puchary sportowe. Chyba gra bardzo dobrze w koszykówkę. A zamiast plecaka ma taką sportową torbę. Trochę mało uczniowski jest ten pokój, prawda? I ewidentnie sportowca, więc musimy dorzucić sobie tutaj jeszcze jakieś książki. To również są chyba jakieś szkolne podręczniki, z tego co mi się wydaje. I ja wiem, teraz każdy uczeń już od najmłodszych lat ma telefon komórkowy. Za moich czasów tak nie było, kochani. Ja telefon komórkowy dostałam bardzo późno, ale w świecie Toca Life World taki telefon komórkowy mogę mieć od razu, nawet już w pierwszej klasie. Zobaczcie, tutaj mamy w telefonie jakieś fajne gierki. Tutaj mamy, że ktoś do nas dzwoni. Halo, kto to? O nie, to mama. I chyba jest zła, że zamiast się uczyć, to gram na telefonie. Prawie już kończę urządzać ten pokoik. Na sam koniec jeszcze dla mojego sąsiada, czy też sąsiadki kładę laptopa na biureczku. Dokładam jeszcze, czy to jest telefon? <gasps> Ej, to jest chyba telefon tak jakoś dziwnie rozkładany. Czy to jest jakaś konsola? Sama już nie wiem. Wygląda jak połączenie tego i tego, więc A damy to do ręki albo o, damy do ręki i od razu włączymy. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba ten pokoik. Koniecznie mi napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony przedmiot szkolny. No i dajcie mi znać, jakie macie zainteresowania. Bo pamiętacie, ja uwielbiałam matematykę. Grałam na gitarze, robiłam mnóstwo zdjęć takim pierwszym fajnym cyfrowym aparatem. To było mega, mega fajne. Uwielbiałam sport, no i bywało, że byłam wzorowym uczniem. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia, pozdrawiam Was. Pa, pa!